Chciałam na początek powiedzieć o dwóch ważnych rzeczach, które wiadomo o świadomości. Jedno jest to, że świadomość absolutnie wymaga uwagi. Uwaga daje wzmocnienie aktywności neuronów, które przetwarzają informacje o bodźcach dochodzących do mózgu. Najpiękniejszym przykładem tego był taki eksperymentalny filmik zrobiony przez Dana Simonsa, który pewnie większość Państwa zna, więc nie będę pokazywać, ale krótko opiszę. Na filmiku są przedstawione dwie drużyny ludzi w białych koszulkach i w czarnych koszulkach i patrzący na film mają za zadanie liczyć, ile razy ci biali podadzą sobie piłkę. Film trwa trzydzieści sekund, ludzie liczą, doliczają się do szesnastu, jak, jak liczą uważnie i pyta się ich, to jak goryla widzieliście. Na filmie przez tą grupę ludzi przechodzi goryl, na środku tego przechodzenia bije się w klatę, wychodzi. Jest niezauważony przez pięćdziesiąt procent obserwujących, bo nie na tym się skupiają. Mnóstwo teraz jest takich przykładów, które pokazują, że bodźce, na które nie zwracamy uwagi, nie dochodzą do naszej świadomości. A drugie to jest, że świadomość to jest powolna sprawa. Niesamowity facet Benjamin Libet, który przez kilkadziesiąt lat badał przy pomocy bardzo prostych metod, bardzo złożone zależności w świadomości, pokazał, że świadome odczucie, kiedy mówimy, że coś widzimy, słyszymy, czujemy, następuje późno, po zastosowaniu bodźca czuciowego. Ten bodziec można zarejestrować już w kilkadziesiąt milisekund po podaniu, na przykład podrażnieniu elektrycznym nerwu czuciowego. Potencjał pierwszorzędowej korze czuciowej jest w kilkudziesięciu milisekundach. My mówimy, że coś czujemy dopiero po czterystu milisekundach mniej więcej. To znaczy, że impulsy spowodowane przez bodziec czuciowy kręcą się po różnych obwodach mózgu, aż spowodują świadomość. Ale to trwa, to nie jest natychmiastowe. Na dzisiaj dominujące koncepcje poznawcze, jest mnóstwo jest teorii pamięci. Bardzo dużo, ale to, co dominuje w kognitywistyce teraz, to jest teoria Global Workspace, globalnej przestrzeni roboczej. Stworzył to Bernard Baars w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a kontynuowali to potem twórczo Stanislas Dehaene i Jean-Pierre Changeux przede wszystkim. A druga to teoria zintegrowanej informacji, którą wymyślili Giulio Tononi i Christoph Koch. One w wydaniu neuronalnym może są nieco podobne, ale z innej strony ci badacze podchodzą do problemu i inaczej widzą y, położenie spójnych grup neuronowych. Czy mnie dobrze słychać, czy powinnam jakoś inaczej mówić?
Nie, bardzo słabo.
Proszę dawać znać. Proszę Państwa, ta globalna przestrzeń robocza jest zdefiniowana jako układ pomiędzy wzgórzem a korą. Wzgórze to jest struktura w środku mózgu, o tu. Nieduża, ale bardzo skomplikowana. Przez, która kontroluje dopływ do kory nie, nie, niemal całej informacji, jaką kora dostaje. Czyli jest takim wąskim, wąskim gardłem i, i kontrolerem zarazem. Aksony komórek ze wzgórza dają takie ogromne rozgałęzienia. To wszystko jest istota biała, na samym wierzchu korowa istota szara. I, i to znaczy mamy bardzo dużo istoty białej, połączeń między obszarami mózgu w kontraście do innych zwierząt. Także do więcej niż, niż inne naczelne. I tak, takie wielkie kawały istoty białej. Tutaj proszę patrzeć na spoidło pomiędzy półkulami, dwa miliony włókien nerwowych. Wielkie są te struktury łączące. I fajnie by było, żeby było mniej światła, bo to jest taka piękna dysekcja mózgu. Widzą Państwo tutaj pęczki włókien nerwowych, no jak postronki łączące korę mózgową ze środkiem mózgu. Francis Crick i Christoph Koch stworzyli taki koncept neuronalnych korelatów świadomości, czyli tego, co jest aktywne w mózgu, żeby w świadomości powstał percept. I, i zaczęli to badać. Przede wszystkim w układzie wzrokowym, bo on był najlepiej poznany i wygodny w użyciu. Badać, jak wygląda aktywacja neuronalna wtedy, kiedy człowiek lub zwierzę są świadomi podawanego bodźca wzrokowego i wtedy, kiedy nie są jego świadomi. I najprostszym takim modelem, którego użyli, były, było to widzenie przez jedno i drugie oko. Jeśli jedno oko ma jeden bodziec, a drugie odmienny, to widzimy raz jeden, raz drugi. To się spontanicznie, bez udziału naszej woli zmienia. Jeśli możemy zasygnalizować, w którym momencie to się zmienia, no to można wyczuwać, co się wtedy zmienia w aktywacji mózgu. Następnym takim silnym narzędziem eksperymentalnym było zastosowanie Niewidzenia bodźca na skutek maskowania. To bardzo jest stary psychologiczny paradygmat, a polega to na tym, że pokazuje się bodziec wzrokowy, jakiś obraz albo słowo napisane na przykład krótko, ale wystarczająco długo, żeby je zobaczyć, zapercepować, jeśli nic potem nie przeszkadza percepcji. To jest mniej więcej czterdzieści milisekund. Jeżeli natychmiast potem pokażemy inny, duży, skomplikowany bodziec, to tego pierwszego nie zapercepujemy, nie zobaczymy go, mimo że był. Ludzie, którzy piszą takie programiki, żeby ten efekt otrzymać i sami sobie je puszczają, też nie widzą, mimo że wiedzą, że go tam wpisali. Także to jest silne zjawisko. No i dzięki temu można było zauważyć pewne prawidłowości. Tutaj widzą Państwo takie dwa obrazki, wyniki z badania robionego w funkcjonalnym rezonansie magnetycznym. Takie badanie pokazuje miejsca mózgu, w którym zmienił się przepływ krwi na skutek zwiększonej aktywności neuronalnej przy w tym wypadku percepcji bodźca w sposób podprogowy, nieuświadomiony i uświadomiony. Proszę zobaczyć, jak to się bardzo różni. To jest ten sam bodziec, eksponowany przez tak samo długi czas, tylko po jednym jest podana maska, a po drugim nie. Tutaj mamy malutką aktywację w obszarach wzrokowych, tutaj mamy aktywację w wielu miejscach mózgu. Ten moment, kiedy zapercepujemy jakiś podawany bodziec, nazywa się świadomym dostępem. Tak, tutaj mamy nieświadome działanie bodźca. On też aktywuje struktury podkorowe, też aktywuje pierwszorzędową korę wzrokową, ale ta aktywacja jest niewystarczająca, żeby pobudzić większe obszary mózgu, obszary yy, skojarzeniowe. Nazywa się to globalnym zapłonem. Ten moment przejścia od yy, takiej aktywności bodźca, która nie daje globalnego pobudzenia, do globalnego pobudzenia. I widzimy wtedy, tutaj mamy aktywację tylko kory wzrokowej przy bodźcu, którego nie percepujemy, nie jesteśmy świadomi, a tutaj przy tym samym bodźcu aktywuje się kora przedczołowa, kora ciemieniowa i po medialnej stronie mózgu przedklinek i yy, kora zakrętu obręczy.
To są struktury, które y, tworzą wiele sieci neuronalnych. Różne funkcje mózgu aktywują różne sieci. Te sieci się często spotykają i takie wielkie miejsca, gdzie następuje skrzyżowanie różnych sieci, tak zwane huby, to jest właśnie kora przedczołowa, kora ciemieniowa, przedklinek. I drogi, które łączą ze sobą te obszary mózgu, to są aksony dużych komórek piramidowych drugiej i trzeciej warstwy mózgu, które są bardzo długie. Ludzki, ludzki mózg, nawiasem mówiąc, różni się od mózgu naczelnych przede wszystkim tym, że neurony są duże. Nie, że specjalnie więcej, że są duże. Kiedy już mamy ten moment globalnego zapłonu i dużą aktywację mózgu, mamy też synchronizację wyładowań oscylacyjnych mózgu w tych aktywowanych rejonach, zwłaszcza w paśmie elektroencefalograficznym nazywanym pasmem beta i pasmem gamma. To, co widzimy, aktywuje obszary związane z pamięcią operacyjną. Pamięć operacyjna to jest taki bufor pamięciowy, gdzie może bodziec albo kilka bodźców, kilka słów, kilka znaków być przechowywanych przez krótki okres czasu. Dawnych lat to się mówiło, że to jest taki przykład, jak działa pamięć operacyjna. Czytamy numer telefonu w książce telefonicznej i z pamięci go wykręcamy. No to już jest całkowicie passé. Nie mamy książek telefonicznych, nikt by nie zapamiętał tych numerów. A, ale tak to działa. Jak już bodziec wejdzie w taką pamięć oscylacyjną, pamięć oscylacyjną, to można go też zapamiętać na dłużej. Wtedy się świadomość uniezależnia od wejścia zmysłowego. Nie musi już być podawanego bodźca, mamy to w głowie i możemy go przetwarzać dowolnie długo. Robić rozmaite mentalne operacje. Jeśli zaktywują się obszary związane z językiem i mową, możemy o nim opowiedzieć, możemy przetwarzać coś nie jako obraz, tylko jako symbol. To się oczywiście wszystko odnosi do y, świadomości polegającej na percepcji bodźców, percepcji zdarzeń. Nie do tego, nie do y, świadomości siebie, nie do metaświadomości pewnie jeszcze. Dowody, że taka duża aktywacja kory mózgowej jest istotna dla świadomości, są już liczne.
I mianowicie, parę lat temu pokazano, że jeśli człowiek świadomy yy, dostanie impuls magne-, pola magnetycznego, jest taka maszyna, to się nazywa przezczaszkowa stymulacja magnetyczna, yy, którą można w dowolnym miejscu pobudzić albo zahamować korę mózgową krótkim pulsem pola magnetycznego. Pole magnetyczne w przeciwieństwie do elektrycznego swobodnie przechodzi przez czaszkę i na zasadzie indukcji elektromagnetycznej wzbudza prąd w neuronach kory. Jeśli człowiek jest świadomy i dostanie taki puls w korę przedczołową, to pobudzenie wywołane takim impulsem rozchodzi się daleko, wraca, cyrkuluje. Jeżeli jest nieświadomy, jest na przykład chorym pozbawionym świadomości, albo jest w narkozie, skutki takiego impulsu rozchodzą się niedaleko. Badania elektroencefalograficzne i rezonansowe momentu, kiedy jeśli się podaje narkozę, człowiek no, zapada w nieświadomość. Państwo, jeśli mieli narkozę, to wiedzą, jak to jest. Tak? W momencie, kiedy się odpływa, kiedy się już nie reaguje na polecenie. Co się wtedy dzieje? W obrazie rezonansowym widać, że zanikają aktywacje kory mózgowej i utrzymuje się aktywacja we wzgórzu. Coś odcina dojście do kory. W badaniach elektroencefalograficznych widać, że zanikają więzi pomiędzy odległymi y, miejscami w korze, że y, połączenia przestają funkcjonować. To oczywiście wszystko jest obecność świadomości, a nie kodowanie tego, co jest, y, y, czego jesteśmy świadomi. Trzeba sobie też uświadomić, że świadomość to jest bardzo niewielki segment y, działalności naszego mózgu, że większość naszych działań jest nieuświadomiona, że jesteśmy bardzo zautomatyzowani. Całe wielkie działo naszego uczenia się i pamięci to jest nieuświadomiona pamięć proceduralna. Ruchy, odruchy, nawyki, taka rzecz jak priming, czyli prymowanie.
Występuje w naszym, w naszym życiu i w naszych reakcjach bardzo obficie. My sobie z tego nie zdajemy sprawy, bo jesteśmy świadomi tylko tych świadomych rzeczy, których jesteśmy świadomi, a nieświadomość umyka naszej uwadze, ale już Freud mówił, że świadomość jest mocno przereklamowana. Proszę popatrzeć na coś takiego jak prymowanie semantyczne. Zadaniem jest powiedzieć, czy, czy z wyświetlanych na, wyświetlana na ekranie cyferka jest mała czy duża i tam punktem piątka. Jeżeli przedtem w sposób niewidoczny dla badanego, czyli z maską, o której mówiłam, pokazać jakąś cyferkę i jeśli ona będzie w takiej samej kategorii, jak ta cyferka, co potem świadomie osoba badana zobaczy, to czas reakcji będzie krótszy. Co świadczy o tym, że podświadomie została rozpoznana ta cyferka, której nie widziano, i to wpłynęło na odpowiedź. Dlatego z powodu tak dużej rzeczy tych nieuświadomionych jest w gruncie rzeczy trudno powiedzieć, mi jest trudno powiedzieć, czy świadomość istnieje szeroko w świecie wśród innych niż my zwierząt. Tu na, na, na pomarańczowo są zaznaczone te obszary mózgu, które są, mózgu kręgowców, które są bardzo pierwotne i, i które utrzymują przytomność organizmu, znaczy nie śpi. No i taką świadomość to oczywiście ryby też mają. A czy mają inną, to jest kwestia debaty. Trzy lata temu wybitni uczeni i behawioryści zajmujący się świadomością podpisali tak zwaną deklarację z Cambridge, która przypisuje świadomość bardzo wielu zwierzętom, w tym także na przykład ośmiornicy i drozofili. Bo mogą mieć coś, co jest jak emocja, albo coś takiego jak pamięć. Nie można zaprzeczyć, że wszystkie zwierzęta mogą się uczyć, że mają rozmaite skomplikowane behawiory, ale czy to jest świadomość, to ja poza światem ssaków byłabym sceptyczna, bo ich mózgi nie mają takiej konstrukcji, która by przypominała drogi wzgórzowe, korowe, które dla nas są niezbędne do świadomości. Jeśli mamy te drogi uszkodzone, jeśli jest uszkodzone wzgórze, nie ma świadomości. Może u ptaków, które mają zupełnie inny mózg, ale można w nim widzieć analogię. A jeśli chodzi natomiast o główne pytanie debaty, jak się mają prawa fizyki do praw biologii, no to oczywiście każdy organizm, czy to mózg, czy wątroba, podlega prawom fizyki. Czy są jakieś ekstra rzeczy w zjawiskach świadomości? Nie sądzę.
Przy czym jest coś takiego jak zjawiska emergentne i świadomość i działalność umysłowa jest sztandarowym przykładem, jakiś podaje literatura na temat takich zjawisk. Ja osobiście, będąc wesołym redukcjonistą, myślę, że jeszcze kilkadziesiąt lat badań i może się obejdziemy bez zjawisk emergentnych i będziemy to mogli bardziej mechanistycznie wytłumaczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy pani profesor. Mamy teraz pana profesora Dudkę. Yy, szybko podmienimy komputer, ponieważ tutaj...
Witam serdecznie. Ja właściwie powinienem w ogóle nic nie mówić, bo najważniejsza jest dyskusja, więc może uznajmy, że ten mój króciutki, e, króciutki speech jest już wprowadzeniem do dyskusji. Jeżeli przypadkiem coś z tego, co będę mówił, by Państwa zainteresowało, to proszę już przerywać, teraz już nie obowiązuje. To jest oczywiście nawiązanie do tego, co pani profesor mówiła o świadomości. No i tak jak tenże wspomniany Crick mówił, ta świadomość jest niczym innym niż sposobem, w jaki zachowuje się ogromny zbiór komórek nerwowych. No i co my o tych komórkach nerwowych wiemy? No o ewolucji było. Oczywiście mózg jako taki też ewoluował. I ewoluowała nasza wiedza o mózgu. Na dzień dzisiejszy wiemy o tym mózgu, wydawałoby się niezmiernie dużo. Potrafimy modelować pojedyncze komórki nerwowe. Wiemy, że tych komórek w mózgu jest no, sto miliardów, tak? dziesięć do jedenastej, mniej więcej. Nie wiemy dokładnie. Każdy mózg jest inny, każdy ma nawet fałdy makroskopowe inne, nie mówiąc o tym, że każdy z tych mózgów ma inne połączenia w środku. Neurony y, umierają, rodzą się również, co wiadomo od niedawna. Każdy z nich ma do dziesięciu tysięcy połączeń z innymi. No i to są takie liczby, wydawałoby się teraz, często słyszymy, no właśnie, że już niedługo ktoś swój mózg przeniesie tam do cyberprzestrzeni, w zasadzie to już jest wszystko mniej więcej poznane. Poznać, zrozumieć, to znaczy powiedzieć innymi słowami, dla naukowca to znaczy zamodelować. No więc pomyślmy o tym modelowaniu. Ja przygotowałem taki najprostszy szacunek złożoności tego problemu. Wyobraźmy sobie nawet, że już nie ma dziesięciu tysięcy, że jest tysiąc połączeń. Każdy neuron ma tysiąc połączeń z innymi. Zapomnijmy o tym, że to są niezmiernie skomplikowane procesy elektrochemiczne, biologiczne, przekaźniki i tak dalej. Weźmy, że te połączenia to są tylko i wyłącznie zwykłe kabelki, którymi płynie prąd, taki, który się gdzieś... No i te połączenia w dużej mierze strukturę mózgu determinują. No to ile różnych takich mózgów przy, już nie tylko na drodze ewolucji, ale na drodze nawet rozwoju może powstać? No to jest taki w szkole, jest taki ilość kombinacji tysiąc elementowych ze zbioru stumiliardowego. To jest taki symbol Newtona, w szkole się to liczy, prawda? No można, no zwykły komputer nie bardzo, ale można skorzystać na przykład z Wolfram Alpha, to się daje policzyć. To wychodzi mniej więcej tyle, z tym, że to nie są wszystkie te liczby. Ta liczba to jest dziesięć i osiem tysięcy pięćset zer.
Czyli jedynka i osiem tysięcy pięćset zer poza nią. No to widać tam, prawda? Tutaj na dole jest wynik tych obliczeń. No to duża jest liczba, prawda? Ale jak duża? No z czym to można porównać? No nawiążmy teraz do pierwszego wykładu. Rozmiar wszechświata. Tak? Atomów w znanym nam wszechświecie szacuje się jest mniej więcej dziesięć do osiemdziesiątej. Nie osiem tysięcy, tylko osiem dziesiąt zer. Tak? Mikro